Szanowna Pani Prezes, jest nam niezmiernie miło uczestniczyć w tym wydarzeniu dzisiejszym. Pamiętam dzień, kiedy zobaczyłem Dom Polski w Karwinie w Raju, w jakim był stanie. Było to tak niedawno. Było to w 22 roku. Nie spodziewałem się, że ten dzień dzisiejszy, w którym jesteśmy, nastąpi tak szybko, a odnowiony Dom Polski będzie wyglądał w takim stanie. Szczególne słowa uznania kieruję do byłej pani prezes Miejskiego Koła PZKO w Karwinie, pani Ksenii Stuchlik.
Niech cały ten dom, a przede wszystkim was ludzi, błogosławi Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Panie i panowie, drodzy przyjaciele, mam zaszczyt przywitać Państwa w imieniu miejscowego koła Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego w Domu Polskim, który został wybudowany w miejscu starego drewnianego budynku. Ten służył nam od 1966 roku, był na bieżąco remontowany, wyposażany i rozbudowywany. Niestety czas jest nieubłagalny, a współczesne standardy już nie pozwalały, by bez wielkich inwestycji uchronić naszą drewnianą siedzibę, która w końcowym etapie swego istnienia groziła nawet zawaleniem. Właśnie w tym miejscu 29 kwietnia 2024 roku zorganizowano ostatnie spotkanie w starym budynku, a teraz, po 15 miesiącach, stoimy w odbudowanym Domu Polskim. Kiedy na wiosnę 2024 dotarła do nas niewiarygodna informacja, że możemy rozpocząć wielkie dzieło, były obawy, czy zdążymy, czy damy radę, jak to ogarniemy finansowo czy organizacyjnie. W tym momencie należy podziękować grupie remontowej, która działała przy zarządzie koła w składzie pan Michał Broda, pan Jan Guziur, pan Tadeusz Podstawka, pani Ksenia Stuchlik, pan Adam Wróblewski. To oni współpracowali z projektantką, urzędami, wykonawcami robót czy sponsorami. Techniczny nadzór budowlany pełnił pan Martin Kurz, który okiem fachowca śledził całą budowę. Dużo pracy wykonali w czynie społecznym sami członkowie zarządu koła i ich rodziny oraz PZKO-wcy i sympatycy miejscowego koła. Dziękujemy im za poświęcony wolny czas. Pragniemy wyrazić najgłębszą wdzięczność za hojne wsparcie finansowe Domu Polskiego, za wkład wolontariacki czy rzeczowy. Wasze wsparcie dodało nam otuchy i motywacji w naszej żmudnej pracy przy realizacji tego wielkiego dzieła. W realizację tego zadania było zaangażowanych wiele stron. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, Fundacja Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego, Urząd Wojewódzki Województwa Morawsko-Śląskiego, Statutarne Miasto Karwina oraz inni darczyńcy, firmy, bratnie miejscowe koła PZKO, osoby prywatne. Działalność miejscowego koła PZKO wspierają również Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Ostrawie, Stowarzyszenie Wspólnota Polska, Fundacja Wolens. Na zakończenie można powiedzieć, chyba się udało. Więc jeszcze raz z serca dziękujemy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób się przyczynili do powstania nowego Domu Polskiego w Karwinie Raju. Bijemy Wam brawo.
Całej. Udało nam się również dzięki konsulatowi i Fundacji Wolens wydać taką publikację.
O całym remoncie i o działalności naszego koła. To właściwie pan konsul nas namówił do tego i jesteśmy zadowoleni. Ja teraz poproszę panią Jadwigę Palowską i pana Władysława Owczarzego.
Rozkroić.
Tu jest dom. Tu jest dom. Kto nie widzi zdjęcie domu PZKO, tak.
Chciałem podziękować za to, jacy jesteście, że tu właściwie miastu, konsulatu Rzeczypospolitej, wszystkim. Podziękować za to, że mieliście odwagę stanąć do tej przeróbki. I zacznę tak ogólnikowo. Słowa, która to wszystko rozruszała. Jej się należą podziękowania. Marysia objęła opiekę nad całością tu teraz. Na jej ręce od PZKO Stare Miasto mały podarunek.